Dzień dobry. Jeśli myśleliście Państwo, że Barbara Nowacka za swoje haniebne słowa o polskich nazistach poniesie konsekwencje, to dziś Donald Tusk rozwiał wątpliwości. Oto co powiedział na temat tych skandalicznych słów.
Nie, nie będę wyciągał jakichś dramatycznych konsekwencji z powodu przejęzyczenia. Gdyby politycy mieli dawać swoje głowy w, w związku z tym, że się przejęzyczyli, to nie wiem, czy byliby kiedykolwiek chętni do sprawowania jakiejkolwiek funkcji.
A jakby tego było mało, to posłuchajcie, co palnął na ten temat Trzaskowski.
Atakować to oni potrafią. Atakować kobietę za przejęzyczenie, z tego potrafią robić aferę. Damski bokser.
W ciągu dnia pojawiło się także nagranie słów Nowackiej, o których mówiliśmy Państwu w porannym podcaście.
Na terenie okupowanym przez Niemcy polscy naziści zbudowali obozy, które były pra- obozami pracy, a potem stały się obozami masowej zagłady.
Proszę Państwa, nawet nie wiadomo, jak to komentować. Ze słów Tuska wynika, że w zasadzie to się nic nie stało, więc nie ma co się spodziewać dymisji Nowackiej. Trzaskowski bredzi o jakichś damskich bokserach. Jakaś gadanina od czapy, najwyraźniej w nerwach, że cała ta akcja zaszkodzi mu w wyborach. Wszak Nowacka to jego dobra znajoma. To wszystko się, drodzy Państwo, w głowie nie mieści. A jak wy skomentujecie postawę Tuska? Czy tak jak ja uważacie, że to zasługuje na potępienie? Napiszcie w komentarzu. Czekam na wasze opinie. Proszę także o pozostawienie pod filmem reakcji, subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Do usłyszenia ponownie.